Witam moi drodzy, Ania Walaszczyk z Powertex Polska. Dziś spotykam się z Wami, aby zaprezentować produkt Easy3dflex. Jest to rodzaj proszku związków nieorganicznych, które łączymy z Powertexem, ale możemy śmiało łączyć je również z pastą strukturalną lub możecie eksperymentować i łączyć z innymi preparatami. Easy3dflex występuje w trzech pojemnościach: 250 gram, kilogramowe opakowanie oraz dużo większe opakowanie 4-kilogramowe. Dziś przedstawię Wam masę pękającą z użyciem Powertexu i Easy3dflexu oraz pastę pękającą z użyciem Powertexu, Easy3dflexu i wody, którą będziemy wykorzystywać już raczej na powierzchniach płaskich, nie na rzeźbach. Zatem zapraszam do pracy. Przejdźmy zatem do wykonania pasty pękającej. Ja użyję w tym celu Powertexu w kolorze kości słoniowej. Zasada jest taka: 3, 1, 1. Potrzebujemy 3 miarki Easy3dflexu. Raz, 2 i 3. Jedną miarkę wody i jedną miarkę Powertexu. Taką kombinację produktów mieszamy. Powinniśmy uzyskać taką elastyczną, gładką masę. Jeżeli wyjdzie Wam ona gęstsza, nie przejmujcie się tym, troszeczkę trudniej ją wtedy jest rozprowadzić. W zależności, wszystko zależy od tego, do czego będziecie jej używać. Ja będę pracować tutaj z podobraziem. Jest to małe podobrazie 20 na 20. Jeżeli mamy taką rzadszą bazę, nie musimy się tutaj martwić o to, że później ona nam odskoczy w momencie, jak wyschnie. Możemy sobie ją delikatnie rozprowadzać. Pierwsze, co robimy, to tworzymy najpierw rodzaj podkładu.
Cienkimi warstwami nakładamy rodzaj takiej faktury, która będzie wychodziła nam gdzieś spod spodu, czyli to, co będzie najgłębiej, a następnie z pozostałej części tworzymy sobie fakturę. Tu już widzę, że jest on zdecydowanie za rzadki, będzie ciężko mi pracować szpachelką, dlatego już na podobraziu delikatnie sobie jeszcze zagęszczę, około, nie wiem, pół miarki tutaj dałam. W późniejszym czasie jest to bardziej kwestia już wyczucia niż takiego starannego odmierzania produktu. Co powinniście wiedzieć? Jeżeli rozciągamy sobie tą pastę, jeszcze troszkę ją popracujmy. W tej części, po pierwsze, jeżeli masa będzie nałożona dosyć grubo, tu postaram Wam się pokazać w przekroju. W tym miejscu spękania będą takie najszersze, największe. Jeżeli będzie jej coraz cienko, one będą coraz bardziej drobne, ale też liczniejsze. To wszystko zależy od tego, jak skomponujemy swoją pracę. Pamiętajcie o tym, że jeżeli pracujecie, wasze początki jak gdyby z obrazami, z jakimiś takimi płaszczyznami dekoracyjnymi, warto tu się wspomóc teorią kompozycji pracy. Czyli jeżeli mamy w tym przypadku powierzchnię kwadratową, wyznaczamy sobie dwie linie pionowe, dwie poziome, wszystkie części równe w tym wypadku i w miejscach przecięcia ich mamy jak gdyby ten obszar centralny, na którym praca centralna powinna się skupić, czyli w tym miejscu powinna być najbardziej rozbudowana. Natomiast moglibyśmy też kształtować ten obraz w tej linii opartej o dwa dolne punkty przecięcia. Wtedy byłaby to praca horyzontalna, czyli taki efekt bardziej horyzontu, tak byśmy uzyskiwali. W momencie, jeżeli ją rozkładacie i zależy Wam na tych spękaniach, zadbajcie o to, aby ta płaszczyzna była taka gładka, tak? <clears throat> Ponieważ każde jej przecięcie w ten sposób zaburza proces pękania. Ono w momencie jak wyschnie, zostanie mocniej zarysowane, ale jak gdyby przerwiemy taki naturalny proces pękania tej masy. Ja zrobię sobie tą część na płasko.
A tu wprowadzimy sobie pewne linie, żebyście później zaobserwowali, jak to wygląda. Wszelkiego rodzaju takie jak gdyby odciągania i tworzenie struktury także zaburza nam proces pękania. Ja jeszcze tej masy troszeczkę mam, już ją wyrobię w tym momencie w pojemniczku, czyli odrobinkę Easy3dflexu dodałam. I jeszcze sobie postaram się tutaj dołożyć. Jeżeli byście chcieli dołożyć bolsy, to jest jak gdyby ten moment, gdy możemy to zrobić. Ja już się tutaj powstrzymam od tego. A jeszcze sobie dołożę. Co musicie wiedzieć? Masa, wszelkie takie połączenia z Easy3dflexem nie lubią suszenia suszarką. Wiadomo, że w warunkach warsztatowych musimy tą suszarkę włączyć, wtedy najlepiej jest posłużyć się zimnym nawiewem. Aczkolwiek możecie się spodziewać, iż w kolejnych dniach te wszelkie pęknięcia będą się pogłębiać. Natomiast najlepszy efekt uzyskacie w momencie, gdy taką pracę zostawicie sobie do wyschnięcia i wrócicie do niej na dzień następny. Zachęcam Was do eksperymentowania, dodawania Easy3dflexu do innych produktów lub w innych proporcjach. Tutaj jak gdyby nie ma się czego bać. Ważne jest, aby był to materiał, który nam się dobrze łączy, jest jakby posiada w sobie czynnik pozwalający nam do przylepienia się do powierzchni. Załóżmy, że już na tym etapie zostawię naszą pracę. Przed etapem wysychania samoistnego, czy też suszenia tego zimnym nawiewem suszarką, powinniśmy tą powierzchnię spryskać wodą lub też bisterem. <clears throat> który jest na bazie wody. Woda na powierzchni tej pasty czy też masy pękającej powoduje, iż te pęknięcia są dużo ładniejsze. Ja tą powierzchnię spryskam w centralnej części brązowym bisterem i dodam troszeczkę zielonego. Możecie tak zostawić pracę, można ewentualnie tę patynę delikatnie rozprowadzić po powierzchni. I taką pracę zostawiamy do dnia jutrzejszego. Pokażę Wam, jak to wygląda już po wyschnięciu. W tym momencie wrócimy do naszego słonia, na którym zamieścimy masę pękającą. Moi drodzy, i tak wygląda to na drugi dzień. Tam, gdzie pasta nałożona była grubo, tworzą się duże, takie głębokie pęknięcia. Często one się zaczynają wywijać, tak, ponieważ w pomieszczeniu jest sucho. Gdybyście mieli taką sytuację, że dany puzzle się oderwie, należy go podlepić Powertexem. Tak wygląda to w przypadku pasty. Tutaj mamy dosyć dużą powierzchnię, dlatego jest to dosyć łatwe do zaobserwowania, w jaki sposób pasta się zachowuje. I to samo zrobię z przetarciem powierzchni. Spróbuję to zrobić na obrazie. Robimy to w miejscach, w których mamy jakieś zacieki, chcemy coś rozjaśnić. Przy tego typu pracy na pewno sprawdzi nam się wykończenie woskiem, który wejdzie w przestrzenie spękań, a po wyschnięciu spowoduje, iż będzie cała praca bardziej stabilna, bo wosk wprowadzi jak gdyby utwardzenie też tej powierzchni. I z tą pracą spotkamy się również w odcinku, który będzie poświęcony wykończeniu prac. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na nasze kolejne spotkania.